Cześć, z tej strony Inu.
I są. A będziesz tak krzywo siedzieć?
Yy, tak, tak będę siedzieć właśnie.
Okej.
Tak.
Dobra, to wiesz co, to ja też tak siądę. Nie wiem, jak my się pomieścimy, ale okej.
E, I mamy dla was tak, zakupy jakby przed Ryuconem, które zrobiliśmy w Yacie z Matiem i z Uciekającą. E, tak.
Tak?
No w Yacie to było przecież zrobione.
Wiecie, tak, ale z nimi?
No tak. Przecież byliśmy w Yacie, żeby kupić na urodziny Uciekającą.
No dobrze. A, a, no, rzeczywiście. Masz rację.
No. I rzeczy, rzeczy z Ryuconu, których nie ma dużo, ale mega dużo wydałyśmy. <laughs> Więc tak, bawiłyśmy.
Co najpierw? Mangi czy dodatki?
Dodatki myślę. Mangi to można na koniec zostawić.
Dobrze. To co, najlepsze na początek?
Ja myślę, najlepsze na początek to był po prostu darmowy plakat, <laughs> który dostałyśmy od e, Mitochondrium.
Okej. Które dostałyśmy?
Bardzo dziękujemy. Nie wiem, gdzie my sobie go powiesimy, ale... No ale mamy, cieszymy się.
Nie wiem.
Poza tym też mamy darmowe printy od Matiego, które dostałyśmy.
Tak. Ale nie mamy ich.
Mati wziął nam je, za, żeby zalaminować, ale też dziękujemy.
Hmm. Tak. Może jak Mati przyśle zdjęcie, to dam.
Tak. Jak nie zapomnij.
Jak Mati mi da. Więc mam Chihiro. Jest piękny. Mam nadzieję, że go widać.
Ale to było najlepsze jest to, że jak weszliśmy na wystawców, to tak sobie trochę położyliśmy.
Tak.
Pierwszą w ogóle rzeczą, którą ja chciałam bardzo, to znaleźć e, drugi tomik Yaoi Market.
Mhm.
I oczywiście to było kręcenie się w kółko, pewnie parę razy przeszliśmy obok stoiska, nawet nie strzeliłyśmy, ale chyba e, jak e, kupiliśmy Yaoi Market, to Chihiro był kolejną rzeczą, tak mi się wydaje.
Mhm. Tak, bo tak poszliśmy na to stoisko z figurkami, to chyba było od Anime Craft. Yy, I tak patrzymy, patrzymy i tak patrzę, no, no nie ma nic.
Nic nie ma za bardzo.
I patrzę, że <gasps> Chihiro! I on takie, dobra, biorę! <laughs> Bo Chihiro już chciałam kupić już dawno, więc i tak był na mojej liście do kupienia, więc i tak bym go miała.
Dawno. Tak, tylko teraz Kyoko jeszcze trzeba dorwać.
No. Mam nadzieję, że jeszcze jest na dystrykcie.
Mhm. No to jest, to jest figurka, która chyba najwięcej nas yy, z Ryuconu kosztowała.
Tak, no.
Dobra, to dalej. Nie wiem, gdzie go dać. Na razie tu go dam.
Ciekawe, czy go będzie widać.
Mam nadzieję, że tak. Stój sobie na razie bezpiecznie.
No, świetnie.
Oj.
Chyba tak, bo powiem.
Sielan zaatakował.
Okej. Dalej mam printa. Nie spodziewałam się, że printa kupię, ale akurat Arlecchino jest bardzo śliczna, bardzo mi się spodobała.
Tak.
Najpierw chciałam ją wyczaić na Instagramie, ale nie było.
Tutaj Arlecchino. Więc stwierdziłam, dobra, ładna jest. <laughs> Nie wiem, co z tym zrobię, ale mam.
Ja, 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 ja byłam w szoku, że ty naprawdę tak bardzo ją chciałaś, nie?
No.
I trzeba zaznaczyć, że Su jest tą osobą, która jedzie na, na przykład na Pyrkon, czy na Ryucon, czy w ogóle na, na zakupy i na zasadzie takiej, ona nic nie chce.
No, po co mi to? No.
Ale jak coś rzeczywiście jej się rzuci w oczy, to ja mam takie, dobra, jak ona to chce, to jej kupię.
No. No ładna. Chciałam, nie wiem, właśnie chciałam ją na telefon.
Szkoda, że nie jest tro- trochę mniejsza.
No. No ale trudno.
Bo ja nie wiem, gdzie my ją damy.
Chyba za dwadzieścia coś złotych była.
Mhm.
Więc też nieźle. A tak to ładna jest.
Znaczy ja miałam takie, że ja bym może sobie kupiła tego printa, ale jakby były one takie wielkościowe dziesięć, dziesięć na piętnaście pocztówkowej.
Pocz-
E...
Może jeszcze milimetry podasz. No, to, to jest taka pocztówka?
Przepraszam, no ale tak, taka pocztówka.
No to mi powiedz, że w wielkości pocztówki, a nie dziesięć na piętnaście przecinek osiem.
No, wychodzi ze mnie ten y, mój zawód, tak? No bo to jest jak zdjęcie ten.
A, nie zawód, tylko edukacja.
No, no.
<laughs> Zawód masz inny, koleżanko.
Znaczy wyuczony zawód to był fotograf, tak?
No, no dobrze. Masz,
A że pracuję na kuchni, no to co? <laughs>
masz inną edukację, inny zawód i <laughs> inne hobby. I inne umiejętności, tak?
Tak, właśnie i y, ostatnio zrobiłam kolczyki na y, Ryucon sobie zrobiłam i możesz je pokazać.
Przypominam, że mechanikiem jeszcze jesteś. A.
Może nie są idealne, ale mi się podobają, tak?
Już się boję, co tam piszą nasi, nasi koledzy.
To jest y, jeden, nie wiem, czy będzie widać.
Oj, czekaj, bo się... Co tu było? A nie, to... Aha, bo to jest tak.
Tak, bo to jest jeden jest krótszy, drugi jest dłuższy, jeszcze moje włosy to...
Okej. Okay. Jest piórko i księżyc.
No możesz tak o, jak typowa ta. <laughs> Więc jakby jestem dumna z tego, że zrobiłam kolczyki, tak?
No.
Kwiatki robię, kolczyki robię. Co prawda na kolczykach y, zepsułam sobie paznokcie. Ale to co?
Okej. No to jak przy biżuterii jesteśmy, to mamy kolczyka od przecudownych pań ze stoiska.
Kurczę, ja nie pamiętam jak ten... Y, jak one się nazywały. Masz, y,
Yy, stokrotowy
masz je na Instagramie?
kuferek chyba.
Boże, były tak przesympatyczne ten, te...
Potrzymaj. Jeśli dobrze pamiętam, to, się, to stoisko się nazywało Stokrotowy Kuferek.
Y,
Ale też była druga pani. Yukinako Spurę. Okej. <laughs> Może napiszę, jak nie zapomnę.
tak. Ale powiem wam szczerze, że co, jak, y, lubię, y, jakby Pyrkon mi się też bardzo podobał, ale miałam wrażenie, że na Ryukonie ten kontakt z ludźmi był o wiele większy i taki bardzo...
Mhm, był wiele większy. Bo miałaś przestrzeń, żeby to zrobić, nie? A na Pyrkonie, ja nie zapomnę tego. Na tej hali wystawców to był człowiek na człowieku. I nie dało się normalnie chodzić, że chodziłaś tak powoli.
Bo się nie dało przejść.
Tak.
A na Ryuconie jest normalnie.
Ale cudowne były te, ten, yy, panie.
No. No i ten y, kolczyk to jest ala Aether, nie?
Tak, mamy, y, mamy też primosy w kształcie, e, znaczy naklejki w kształcie primosów i siao, bo ja oczywiście miałam takie, że, bo chciałam kupić sobie e, zawieszkę do telefonu jako ozdobę, ale niestety siao już się sprzedał.
Mhm. No.
I e, w takim razie stwierdziłam, żeby jakby wesprzeć też ten, to mówię, to chociaż taką tą, e, taki kolczyk i wtedy też dostałyśmy e, te primoski, tak, i naklejkę.
Mhm. Kolczyk. No, naklejkę. Nie, Primoski dostałyśmy jak yy, ten, yy, rozdałyśmy zadanie.
E, tak, to też było cudowne. Po prostu powiem szczerze, że za rok nie wiem, czy będziemy rozdawać jakby na Pyrkonie e, kwiatki, bo to jednak jest kupa roboty i tak, i taszczenia też.
Tak, no. Kwiatki. No. I taszczenia tego. Bo masz wianek na głowie, który ledwo ci się, i ledwo ci się trzyma.
Który jest mega niestabilny.
Masz jedną torbę, drugą torbę i zakupy.
Tak, wyglądasz jak tragarz.
Tak, i jeszcze jak chcesz się czegoś napić, potrzymaj to, potrzymaj to. Ja to położę, a to ty potrzymaj.
Tak.
Ja i wyciągnę jeszcze.
Choć bardzo, jakby bardzo mnie cieszy, że ktoś podchodził do nas, pytał się o te daily i miał takie, że, że super, że ludzie to robią i naprawdę cudownie się przez to czuję jakby, no nie? Co tam mam?
Włosa na okularach.
To jednak nakład pracy w to jest mega jakby taki yy, no, no ciężki.
Dalej masz. No. Mm.
Poza tym często, gęsto mi się zdarza, że po prostu
Może, może powiem ci tyle, że może nie tyle ciężki, co y, bolesny, bo parę palców, no i czasochłonny.
czasochłon, tak.
Bo no palce potracone, tak?
Tak, bo ja pa palce dwa na pewno straciłam, nie wiem jak wiem, nie dwa, oparzyłam tak mega w ten, że tak, więc y, teraz mówię na razie, że może jednak nie będę robić, ale jeszcze do Pyrkonu daleka droga, więc znając moje jakieś takie artystyczne zapędy, to może coś wymyślę.
No. Że musiałeś se owinąć. Tak. Dobrze. To jeszcze nie skończyłyśmy z biżuterią, bo jeszcze sobie kupiłaś czoker.
Tak, ale trochę powiem wam szczerze, że ładny jest mega. Co?
No, mów.
Jest, jest mega ładny, ale zauważyłam już jedno, jeden mały mankament.
Czekaj, bo się... Hmm.
On się po prostu już zaczął wycierać, a miałam tylko go raz.
Aha.
I najbardziej widać tutaj na tym i tutaj, gdzie trzymasz.
Mhm. W sensie, że farba z tego?
Tak, farba już schodzi.
Aha.
I e, tutaj, zobacz, na, na zapięciach e, zrobił się po prostu już mega brzydki.
No, no, no. Już zaczął takie... Tak czarnieć. O, tu widać.
A byłam, a byłam tylko raz i wolę ten swój czoker, który własnoręcznie zrobiłam.
Nie wiem. Hmm.
Ale powiem wam szczerze, że przekonałam się do czokerów i mam takie, o, chyba na następnym konwencie znowu sobie kupię.
No i będzie jak ten.
Znaczy, może nie taki dokładnie jak ten, ale jakieś coś.
Dobrze, przejdźmy do... A nie, jeszcze możemy to pokazać. Mamy oczywiście woreczek z Ryuconu i przypinkę.
Tak.
Obie wzięłyśmy tą samą, bo chyba jej było najwięcej po prostu.
W tym momencie.
Z ognistą panią.
A bardzo chciałam mieć e, tę... E, tak, tak, ale z Anglii jest mega hot.
Tego ala Zhongliego, tak?
<laughs>
I jeszcze mamy naklejki, też które były rozdawane.
Bo my mieliśmy tego V I P-a, ale tego mniejszego, be, bez koszulki i kubka.
Violet, no. Mhm. Bo był Violet albo Scarlet. Ogólnie yy, to są postaci z Genshina i nie przekona się mnie.
Że nie?
Bo tak, yy, bo to jest yy, Zhongli, to jest Guizhong, <laughs> to jest yy, ten Yaksha, yy, Pyro i to jest...
Jak nie?
A nie, to jest Guizhong, a to jest <laughs> Hydro Yaksha. Albo Seelie, bo też wygląda jak Seelie.
I my mamy wszystkiego razy dwa.
Tak, no bo obie dostałyśmy.
Tak. I dalej mamy co to jeszcze? Mamy yaoi market.
No właśnie chciałam pokazać już najpierw wszystkie te dodatki, ale chyba już wszystko mamy, nie?
Tak.
Dobrze, no to mamy Yaoi Market i to wydanie jest o wiele lepsze, bo my mamy to takie zeszytowe i to fajnie, ale średnio się czyta i też no tak średnio wygląda na półce.
My mamy to takie zeszytowe. Tak.
Więc no to jest zdecydowanie lepsze, bo to jest już jak prawilna książka, jak prawilny komiks, a nie y, taki zeszycik. No bo to w ogóle też tak odstaje, przez to, że jest mało kartek.
No i, i tak powiem szczerze, że mam, y, mam ochotę kupić y, pierwszy tom jeszcze raz, ale w takiej formie.
Tak, ja też. No.
Poza tym mega, mega się cieszę, że mam autograf.
Tak! Autograf.
Poza tym ja kupiłam y, ten tomik razy dwa, <laughs> bo kupiłam dla W W, bo dostałam informację y, od uciekającej, że W W też chciała.
A później... Tak.
Ja mówię, dobra, no to jak już jestem ten y, na stoisku, to czemu by nie?
No to bio, tak.
No i ja kupiłam. Potem my napisaliśmy do W W, ej, mamy dla ciebie ten, ten. Yy.
A W W, co?
Tak, i to było takie...
Ale ja nie chciałam. I mam takie, aha, no dobra, no to teraz chcesz. Już nie masz wyjścia.
Tak.
I uciekająca ja jej kupiła pierwszy tom.
Tak. Mam nadzieję, że doszło.
Ja myślałam, że ona ma Yaoi Market.
Dobra.
Kołysanka świtu, drugi tom. To kupiłyśmy w Manga Drifcie, bo Mati chciał zobaczyć, jak tam jest.
A przy okazji po prostu ten...
A przy okazji stwierdziliśmy, o jest, dobra, to biorę. Ogólnie to mi się podoba, serio.
Ja też, mi się strasznie podoba i widziałam kawałek jakby animacji promującej mangę.
Manga, no.
Miałam takie, o Boże, ale fajnie by było to anime.
Mm.
Z tego... Tam sięgnij rączką do po właśnie ten.
Dobra, no to...
Yatta. Dobrze. Mamy końcówkę pięcioraczek. Y, myślałam, że dostanę y, tą, tą kartę i pudełeczko, to nie dostałam.
To, no, pamięć.
A chciałam, bo by się przydało to pudełeczko.
No. No cóż.
No cóż, może kiedyś jak będą koperty festiwalowe, to będą rozdawać.
To się uda.
Oby.
Ale ja nie wiem, ja mam wrażenie, że y, Yatta w Sosnowcu coraz gorzej funkcjonuje.
No.
Że często, gęsto trzeba się upomnieć o, o jakieś zakładki, o jakieś pocztówki.
Mhm. No bo teraz też nic nie dostałyśmy. A sporo nowości kupiłyśmy.
Tak. Dobra, dalej.
Yona w blasku świtu, tom dwudziesty drugi.
Do tego też nic nie dostałaś.
No, właśnie nie jestem niezadowolona, niepocieszona, tak?
A nie, tu jest, przepraszam.
O! To nie, ale już stara.
Przepraszam, ale to jest znowu to samo, co, co już było.
Już chyba trzecia.
Albo podobne.
Nie.
To sama?
Ta sama. Wiem.
Okej. Jakby...
Dlatego nie mamy nic, nie?
Nie.
No bo nie spodziewałam się, że będzie w środku.
Jakby... No.
No nie, no nie ma nic.
W ogóle jaki młody.
A, no, młodzi ci.
No, słucham.
Nie skapłam się. Myślałam, że to są y, ci. To jest ten generał wiatru.
Mhm. Nie, nie.
Dobra, nie spoileruj sobie. Kocha nie kocha, tom dwunasty ostatni.
Powiem tak.
Czytałaś jedenasty?
Nie wiem. A to było o tym problemie z tyłka?
Tak, no. No mówię, że na jedenastym mógłby się skończyć, to musieli jeszcze y, problem znikąd. O Jezus, już <laughs> rozerwałam torbę.
Ojojoj.
Wracając, chciałam powiedzieć y, do Kocha nie kocha.
Mhm.
Masz tam.
Mam.
Y, że nie, wszyscy byli już happy, wszyscy byli szczęśliwi, to nagle stary przyszedł, siema, wyjeżdżamy za granicę.
<laughs> Dobrze, że przyszedł, bo mógłby iść po mleko i nie wrócić. Ale jakby tak zrobił, to by wszyscy byli szczęśliwi. W czym problem? Niech sam jedzie.
No, miałam takie... Trudno, jedź. Dalej mamy sto rzeczy do zrobienia, zanim zostanę zombie. Czy ten pan jest goły?
Mhm. Tak.
Fajnie.
<laughs> Nie widzę jakby problemu, tak.
Nie problemu.
Tu też nic nie ma się... O jest! Tu jest!
Wow!
Nawet dwie... Ej!
Dobra, z- zwracam honor, chociaż dalej nie mam rzeczy do pięcioraczek.
Szacunek.
Mamy tom. Mamy tom. Fajnie.
Aż mi głupio teraz.
Tak, przepraszam. To mogę poinformować. No do tego nic nie będziemy mieć, bo to dzwonek.
Nie, to nie.
Okej, dobra, trzeba zaglądać do tomików.
Noragami. Tom dwudziesty piąty. No do tego nic nie mam. <laughs> Gdzie moje dodatki? Mamy y, Yuri to moja praca. Nie wiem, co zrobić z tą serią, bo zbieram ją. Teraz wzięłyśmy po to, żeby mieć y, uzbierane y, pieczątki na karcie. Mm, ale no, sama nie wiem, bo niby...
Ja mam dość y, w sobie tego. Ja przy... ledwo skończyłam pierwszy tom.
No.
Ja miałam takie, nie.
Znaczy, no nie wiem, no zobaczymy. Mamy white note pad i to ma bardzo fajną okładkę. To ma okładkę jak...
Płótno takie.
Ale nie, do czegoś to porównywali.
Ja to, ja mam wrażenie, że jakby to był ten papier kredowy.
Ale to jest takie bardziej gładkie niż na przykład yy, Kakegurui czy Blue Blue Blue.
No wiem, ale to właśnie mi się z papierem kredowym kojarzy.
Hmm. Nie wiem, do czego to porównać. Chciałabym w sumie zobaczyć, jak kreska wygląda. No nie jest zbyt...
Nie jest ładny, znaczy nie jest...
Nie jest...
Nie jest najgorsza.
Jest ciekawa. Tak to bym uznała.
<laughs> Jaki plaskacz tam poszedł.
Co? Ale nie! Oni siebie dotykają.
Ale to wygląda jak plaskacz.
Czekaj, chcę dać jakiś kadr.
Mm. Dobra.
Ogólnie ładnie jest wykonana ta kreska, ale styl nie wiem, czy mi się podoba.
Zobaczymy, jak to będzie.
I Kaiju number eight.
Zobacz, czy jest w środku coś.
No osiem. Nie ma.
Ajajaj.
Ajajaj.
I co, to jest wszystko?
Wszystko!
To jest wszystko w takim razie.
Mamy jeszcze torbę z Yatty i paragon z Deals.
Nie. Lepiej nie. Powiem tak, że może było chaotycznie.
No, ale życie.
Ale mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> No tak.
No zawsze jest chaotycznie. Uwielbiamy chaos.
Drugie imię nasze to chaos. <laughs> Albo trzecie, bo w sumie pierwsze może być rozpacz. Dobra.
Nice, podoba mi się.
<laughs> Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz, dzwoneczek i tam dalej, i tak dalej.
Subskrypcje.
Jeszcze teraz mamy w planach w najbliższym biblioteczkę, więc czekajcie.
Tak.
I co?
Niecierpliwie. Znaczy, albo cierpliwie.
Widzimy się w kolejnym.
No, no, pa, pa.
Pajo!